No to nie fair.
Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku, moi kochani, trzech chłopaków, którzy uczestniczyli w organizowanym turnieju kapek przez organizatora Patryka. Mamy tutaj trzy puszeczki do wyboru. Chłopaki będą otwierać. Wybierzcie sobie najpierw puszkę, który, którą chce. I zanim zaczniecie otwierać, opowiedzcie, który z Was najwięcej ma kapek i jaki jest wasz rekord, bo chłopaki tutaj co chwilę podbijają, po swoje rekordy pobijają, także który z was ma największy rekord na ten moment? Przedstaw się.
Nazywam się Alan Bielarski.
I ile masz kapek, jaki twój rekord jest?
Rekord, mój rekord kapek to siedemset pięćdziesiąt sześć.
No to ładnie, siedemset pięćdziesiąt sześć. Dobra, to ty zacznij otwieranie swojej puszki. Zobaczymy, jakie tam masz karty limitowane najpierw i otwierając saszetki będziesz odkładał te karty, które właśnie masz karty limitowane. Czyli najpierw otwieramy puszkę. Czekaj. Trzymaj, na dole trzymaj, a ja ci to dźwignę. O. I teraz najpierw są saszetki. Yy, najpierw wyciągnij wszystkie saszetki, bo na dole są karty limitowane. O. I najpierw otwierasz tą folijkę z tymi limitkami. Tu.
Mhm.
Patrzymy, jakie masz limitki i później otwieramy saszetki i zobaczymy, ile trafisz kart właśnie tych drużyn, które masz na limitkach. Czekaj. Tam sobie na środku. Chyba że Grzesiu masz tutaj coś do rozcinania, będzie im łatwiej. O, trzymaj. Rozetnij sobie. I kogo masz na limitce?
Haalanda.
Mamy Manchester City, czyli szukasz na pewno Manchesteru City. Dalej. Real, Bellingham i River Plate. Dobra, czyli mamy te trzy karty limitowane. Teraz otwierasz saszetki i szukamy tych klubów.
Kiedy możemy to wziąć? Mhm. Możemy to wziąć?
No, lecimy. Tutaj nie ma. Co tutaj masz? Też nie ma. No, dalej.
Lis.
Jest. A nie, nie ma. Bayernu nie szukamy i nie ma. Druga saszetka.
Przypominam, szukamy Manchesteru City, Realu i River Plate. No, co dalej? Nie ma. Benfica, Atletico, Bayern i Fluminense. Nie ma. Jeszcze dwie saszetki. Czy uda się trafić którąś z tych drużyn? Real. Masz pierwszy punkcik. Mbappé wpadł. Tu mamy Porto.
Inter.
Tu mamy Inter, Palmeiras, Atletico i, i Inter.
Atletico i Inter.
No i ostatnia saszetka. No, co tam masz?
Real.
Salzburg, nie ma.
Inter.
Inter, no.
Real.
Real, widzisz, masz drugi punkcik. Dwa punkty. Co dalej? Botafogo,
Chelsea.
Chelsea i ostatnia karta to Oakland.
Oj.
Czyli z dwoma kartami kończysz. Trzymaj sobie te limitki i te dwie karty. Lecimy dalej. Który z Was teraz ma kolejny rekord? Ile masz?
czterysta trzydzieści.
czterysta trzydzieści trzy. Jak masz na imię?
Adam.
Adam. Lecisz. Otwierasz swoją puszkę. Czekaj, trzymaj, ja Ci pomogę. Na dole mocno trzymaj. O. Wyciągasz wszystkie saszetki i na dole jest folijka z limitkami. I kogo u Ciebie będziemy szukać? Tutaj masz nożyczki, tylko uważaj, żebyś kart nie przeciął. No, ok. I u Ciebie szukamy Bayernu, Al Hilal i Manchester City. Tych trzech drużyn szukamy. Przesunie się troszeczkę. Położymy sobie tutaj karty i będziemy otwierać teraz saszetki. Pierwsza sztuka. Mamy Al Ain, nie ma. No i proszę, jedna z najrzadszych kart, czyli Golden Baller wpadł, Mbappé. No niestety Realu tutaj nie szukamy, więc nie ma punkciku. Co dalej? Flamengo, Klub Leon, Manchester City i masz pierwszy punkcik. I Chelsea. Dobra. Saszetka numer dwa.
Kogo mamy tu? Fluminense. Dalej Al-Ahli. Tu mamy Porto, Paris Saint-Germain, Salzburg i Boca. Czyli tym razem nie było punkciku. Saszetka numer trzy. Tutaj nie ma. Dalej. Manchester City. Masz drugi punkcik. Dalej. Tutaj nie ma. Flamengo. Nie ma. Atletico. No i zostaje Ci ostatnia saszetka. Jeżeli teraz wpadnie Ci coś, to będziesz na prowadzeniu. Tutaj nie ma. No i trzecia karta Manchesteru City. Na razie prowadzisz. Masz trzy punkty za trzy karty. Dalej. Tutaj nie ma. Nie ma i nie ma. Ok, czyli kończysz z trzema punktami. Prowadzisz na razie. No i zostaje nam ostatni chłopak. Jak masz na imię?
Alan.
I ile ty masz yy, rekord kapek?
sto dwadzieścia dwa.
sto dwadzieścia dwa. Dobra, super. Otwierasz swoją puszkę. Trzymaj też na dole, ja ci pomogę. Wyciągasz wszystkie saszetki najpierw, a patrzymy na dole, jakie limitki masz. O. Tutaj masz nożyczki, żeby rozciąć i wyciągnąć. I kogo masz na kartach limitowanych.
Olisa.
Mamy Bayern, szukamy Bayernu, Realu i Benfiki.
Benfiki.
Ok, no to teraz otwierasz saszetki. Chłopaki, przesuniecie się, bo tutaj położymy sobie limitki
Jeszcze moja.
i szukamy tych trzech klubów: Benfica, Real i Bayern. Ok, Botafogo, dalej. Tutaj nie ma. Jest Bayern. Pierwszy punkcik masz. Ułóż sobie tam na limitkę. Dobra. Dalej Salzburg, Ulsan i Inter. Ok, czyli z pierwszej saszetki masz jeden punkcik. Druga saszetka.
Też masz Bayern, czyli już masz dwa punkty, popatrz. I trzeci jest nawet, Magician Bellingham. Czyli już jesteś ex aequo na pierwszym miejscu.
Bo ja też mam trzy.
No to mówię, ex aequo na pierwszym miejscu. Inter, Atletico. Ok, czyli tu już więcej nie ma. Zostały ci dwie saszetki. Jeżeli trafisz chociaż jedną kartę, to wygrywasz ten pojedynek. Manchester City, no. Znowu Manchester City. Flamengo, Porto. No już widzę, że tutaj nie ma nic. I zostaje ci ostatnia saszetka. Czy będzie chociaż jedna karta? Porto, Al Hilal, Botafogo. No niestety nie ma, czyli dogryweczka będzie. Czyli tutaj trzy punkty i tutaj trzy punkty. Tutaj macie po jednej saszetce i sprawdzacie, czy uda Wam się trafić którąś kartę z Waszych klubów. Czyli tutaj szukamy Benfiki, Realu i Bayernu. Kogo tam masz? Al Hilal. Tutaj nie ma. Jest Bayern. Masz punkcik pierwszy. Czyli jeden punkcik udało Ci się zdobyć z tej saszetki. No i teraz tutaj, jakie tam miałeś limitki? Przypomnij.
Al-Hilal. Nie.
Manchester City, Al Hilal i Bayern.
I Bayern.
No to zobaczymy, czy uda Ci się trafić którąś z tych drużyn. Tu nie ma. Tu nie ma. Real nie ma. Czyli wygrywa tutaj. Jak masz na imię?
Alan Sosnowski.
Super. Także gratulacje. Z trzech chłopaków ty wygrałeś ten pojedynek. Także moi kochani, ćwiczcie, starajcie się kapkować, pobijać rekordy wasze. Także z chłopakami się tutaj żegnamy. Pozdrawiamy. Pomachajcie. Trzymajcie się. Do zobaczyska. Cześć wam.